Cześć, witam Was jak zawsze na kanale Polegytravels. Zdecydowałam, że dzisiaj poruszę temat egipskich mężczyzn, czyli tego, jacy są Egipcjanie. Przez lata prowadzenia tego kanału unikałam tego tematu i jak się zastanowię nad przyczyną, dlaczego go unikałam, to dochodzę do wniosku, że powód jest prosty. Mam męża Egipcjanina i wszystko, co powiem o Egipcjanach, może być zrozumiane właśnie w ten sposób, że ja tu mówię o moim mężu. A nie taki jest plan i nie mam zamiaru tego robić, bo mój mąż w wielu tych przypadkach nie wpisuje się w obraz typowego Egipcjanina. Po prostu w wielu kwestiach został wychowany inaczej. Ale chcę w tym filmie opowiedzieć Wam właśnie o takim typowym, statystycznym Mohamedzie w Egipcie, nie moim mężu, na podstawie moich własnych obserwacji. Zaznaczę oczywiście, że ja nienawidzę stereotypów, brzydzę się rzucaniem takich stereotypów, że jak ktoś pochodzi z danego kraju, to na pewno jest taki i taki. W tym filmie posłużę się jakimiś wzorcami, które można zauważyć w egipskim społeczeństwie wśród mężczyzn, ale to oczywiście nie oznacza, że wszyscy właśnie tacy są i każdy Egipcjanin będzie takie cechy posiadał. Jeśli ten film uznacie za ciekawy, to bardzo zachęcam Was, żeby zasubskrybować sobie kanał, bo pomaga mi to w jego dalszym rozwoju. Zacznijmy od tego, że Egipcjanie są bardzo opiekuńczy. W Egipcie to mężczyzna utrzymuje rodzinę. Taki jest obowiązek religijny wśród muzułmanów, takie są też oczekiwania kulturowe, że to mężczyzna jest odpowiedzialny za utrzymanie rodziny. Dla Egipcjan oczywiste jest to, że ich żona nie musi pracować, chyba że chce, a jeśli pracuje, to pieniądze, które zarobi, są jej i może je wydać na co chce, nie musi dokładać się do na przykład rachunków czy opłacać czynszu za mieszkanie. To mężczyzna ma zarobić na wynajęcie i utrzymanie mieszkania, na wszystkie potrzeby takie jak jedzenie, ubrania i tak dalej. Nie wypada nawet, żeby Egipcjanin powiedział swojej żonie, że powinna pójść do pracy. Dla większości Egipcjan to jest oczywiste, że oni muszą zarabiać i zadbać o byt rodziny, za to żona zajmuje się domem i dziećmi. Ale taka sytuacja nie dotyczy tylko żon, bo mężczyzna jest też odpowiedzialny za wsparcie wszystkich kobiet w swojej rodzinie, na przykład matki czy siostry. W sytuacji, gdy na przykład w rodzinie nie żyje ojciec, to synowie będą odpowiedzialni za wsparcie finansowe swojej matki i sióstr. I tutaj pojawia nam się druga ważna cecha egipskich mężczyzn. Egipcjanie są generalnie bardzo rodzinni.
Nie ma nic dziwnego w tym w Egipcie, że na przykład mieszka się w domu wielopokoleniowym, że nawet po ślubie para mieszka z rodzicami w jednym domu, tylko na przykład na różnych piętrach tego domu, albo mieszkają bardzo blisko siebie. Normalne jest też to, że utrzymuje się bliski kontakt z rodziną, że często się nawzajem wszyscy odwiedzają, dzwonią do siebie, spędzają razem dni wolne. To, o czym już mówiłam wcześniej, normalne jest to, że wspiera się finansowo kobiety w rodzinie, jeśli na przykład nie mają innego bliskiego męskiego krewnego. Ale normalne jest też to, że na pomoc rodziny zawsze można liczyć. Gdy na przykład ktoś jest chory albo przydarzy się jakaś sytuacja losowa, zawsze można kogoś z rodziny poprosić o pomoc i to jest całkowicie normalne. Oczywiście fakt, że generalnie z rodziną żyje się w Egipcie blisko, nie oznacza, że nie ma żadnych konfliktów rodzinnych, bo też często słyszę, że egipskie rodziny są takie idealne, wszyscy się uwielbiają i kochają wspólnie spędzać czas. Być może są jakieś wyjątki, gdzie tak jest, ale tak jak wszędzie chyba w Egipcie też są konflikty rodzinne. Wystarczy nauczyć się dialektu egipskiego, żeby wyłapać takie rzeczy, że nie do końca każdy z każdym się lubi w tych egipskich rodzinach. I normalne jest też krytykowanie innych członków rodziny, jak komuś się nie podoba, jak inne osoby w rodzinie żyją. Ale tak czy inaczej, jednak da się zauważyć, że większość Egipcjan jest bardzo rodzinna i ze swoją rodziną spędzają dużo czasu. Pomimo tej rodzinności Egipcjan, egipscy mężczyźni spędzają bardzo dużo czasu poza domem. Egipcjanie rzadko są domatorami, którzy wolą zostać w domu i obejrzeć serial. Raczej wolą wyjść gdzieś i spotkać się z ludźmi. Generalnie Egipcjanie lubią spotykać się z ludźmi i spędzać czas z innymi. I takie spędzanie czasu w grupie jest dla nich super rozrywką. Jak ktoś jest introwertykiem, to w Egipcie ma problem, bo Egipcjanie są właśnie bardzo towarzyscy. To spędzanie czasu poza domem wynika też z tego, o czym Wam kiedyś już opowiadałam. Mianowicie Egipcjanie rzadko zapraszają kogoś do swojego domu, częściej spotykają się ze znajomymi na mieście. Tak więc częste wyjścia do kawiarni, do restauracji, na wspólne oglądanie meczu, to dla Egipcjan jest coś normalnego. I w ten sposób Egipcjanie często spędzają swój wolny czas. Jacy jeszcze są egipscy mężczyźni? Uwielbiają dzieci. Zdarza się, że słyszę na przykład, że egipscy mężczyźni nie zajmują się wychowaniem dzieci, bo to kobieta zostaje w domu, a mężczyzna pracuje.
W większości przypadków tak właśnie jest, o czym już mówiłam, bo to mężczyzna jest odpowiedzialny za utrzymanie rodziny. Ale to nie oznacza, że mężczyźni nie zajmują się dziećmi. Jest wręcz przeciwnie. Egipcjanie uwielbiają dzieci i to nie jest nic szokującego, że ojciec Egipcjanin spędza czas z dzieckiem, bawi się, karmi, odrabia prace domowe. Nie wiem, czemu wielu osobom w Polsce wydaje się, że Egipcjanie nie zajmują się dziećmi, ale moje spostrzeżenia po latach podróży do Egiptu są zupełnie inne. I to też nie jest tak, że Egipcjanie uwielbiają tylko swoje dzieci. To znaczy oczywiście uwielbiają swoje dzieci, ale generalnie dzieci w Egipcie obecne są wszędzie, w miejscach publicznych i nikt się na to krzywo nie patrzy, jeśli dziecko jest głośne, jeśli zacznie płakać. Normalna sprawa. Normalne jest też to, że jeśli na przykład gdzieś kobieta jest sama z dzieckiem, to obcy mężczyzna jej pomoże, czy to wnieść wózek po schodach, czy otworzyć drzwi, czy wnieść zakupy. To jest całkowicie normalne. Egipcjanie są też bardzo gościnni. Wiem, że może w miejscowościach turystycznych nie widzi się tego tak bardzo, ale właśnie w tym rzecz, że aby doświadczyć egipskiej gościnności, trzeba z tych miejscowości turystycznych wyjechać, bo poza kurortami można doświadczyć normalnego Egiptu, a nie takiego, gdzie każdy pracuje w turystyce i jest nastawiony na zysk z turystów. I naprawdę poza miejscami turystycznymi Egipcjanie to są niezwykle gościnni ludzie. W Egipcie panuje taka niepisana zasada, że nie zostawia się podróżnych w potrzebie i trzeba zrobić wszystko, żeby im pomóc. Mi zdarzyła się kiedyś taka sytuacja, że zupełnie obcy Egipcjanin zaprosił mnie, mojego męża i jeszcze dwie inne Egipcjanki, które z nami podróżowały, do swojego domu, bo wylądowaliśmy w środku nocy na przystanku autobusowym, a nasz hostel był jeszcze zamknięty. To wydarzenie przerodziło się w piękną przyjaźń, która trwa do tej pory, bo chociaż minęło ponad 5 lat od tego wydarzenia, to wciąż jesteśmy w kontakcie. Normalne dla Egipcjan jest też to, że jak na przykład przyjmują gości, to nikt nie wyjdzie z ich domu głodny, że przygotują masę jedzenia i będą wam tego jedzenia dokładać, żebyście byli najedzeni. Przygotują wam kawę, herbatę, co tylko chcecie i oczywiście nie będą oczekiwać nic w zamian, bo tak nakazuje egipska gościnność. Egipscy mężczyźni bardzo dbają też o wygląd zewnętrzny.
Egipcjanie zawsze są zadbani. Jak gdzieś wychodzą, to mają perfekcyjnie ułożone włosy, idealnie wyprasowane ubrania, są wyperfumowani. Mimo tego, że przez większą część roku w Egipcie jest po prostu gorąco, a w wielu miejscach w Egipcie na ulicach nie jest specjalnie czysto. Niestety można zauważyć, że przy drogach leży dużo śmieci. Tak na przykład podróżując lokalnymi środkami transportu nie czuć od ludzi żadnego niemiłego zapachu. Egipcjanie po prostu bardzo dbają o higienę i swój wygląd zewnętrzny. Egipcjanie są też zabawnymi ludźmi. Rzadko są poważni, bardzo dużo żartują i śmieją się z tych żartów. Z Egipcjanami nigdy nie jest nudno i nigdy nie jest smutno, bo zawsze znajdą jakiś powód, żeby pożartować. Egipcjanie są mistrzami w tworzeniu memów, zwłaszcza takich dotyczących życia bieżącego i aktualnych problemów w kraju i polityki. Chociaż oczywiście bardzo narzekają na obecną sytuację ekonomiczną i polityczną w kraju, to i tak potrafią się z niej śmiać. To mi przypomniało kolejną cechę Egipcjan. Egipcjanie są dużymi optymistami. Nieważne jak jest źle, Egipcjanin zawsze widzi szklankę do połowy pełną, a nie pustą. Wydaje mi się, że my Polacy lubimy wszystko analizować i przemyśleć, co się może wydarzyć, każdy możliwy scenariusz, łącznie z tymi najgorszymi i najbardziej negatywnymi. A może tylko ja tak mam, nie wiem. W każdym razie Egipcjanie robią odwrotnie. Zawsze mają takie podejście, że jakoś się wszystko ułoży i wszystko będzie dobrze, nawet jeżeli są w naprawdę trudnej sytuacji. To też widać bardzo w dialekcie egipskim, którego Egipcjanie używają na co dzień. Na przykład, gdy zapytasz kogoś, jak się ma, to Egipcjanie, nieważne jak bardzo jest źle, odpowiedzą Alhamdulillah, czyli dzięki Bogu. My byśmy zaczęli trochę narzekać, a Egipcjanie nie. Zawsze jest dobrze, zawsze jest dzięki Bogu. Egipcjanie są też bardzo głośni. Gdy rozmawiają z kimś, to zawsze dużo głośniej niż my w Polsce. Czasem w egipskim domu człowiek ma wrażenie, że ludzie na siebie krzyczą, bo te rozmowy są takie pełne ekspresji i naprawdę głośne, a Egipcjanie mówią, że przecież oni po prostu rozmawiają. Jak muzyka jest włączona w taksówce czy w autobusie, to też musi być głośno, żeby każdy na ulicy słyszał, co w tym pojeździe gra. Nie wiem, może ja jestem bardzo wrażliwa na dźwięki, ale uważam, że nie da się ukryć, że Egipcjanie są głośni. Nie do końca wiedziałam, jak nazwać kolejną cechę, żeby nie została odebrana negatywnie, bo działa bardzo dobrze w Egipcie w dwie strony. Ale Egipcjanie są zazdrośni. Wiem, że to słowo ma negatywny wydźwięk, ale zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi. Gdy para jest już po ślubie, to Egipcjanie raczej nie zaakceptują tego, że ich żona ma przyjaciela mężczyznę, z którym się gdzieś sama spotyka.
Nie będzie też takiej sytuacji, że na przykład mąż jest w pracy, a do kobiety przychodzi w tym czasie w odwiedziny jej przyjaciel. Tak się nie robi. Działa to w dwie strony, bo Egipcjanki też nie zaakceptują tego, że ich mąż będzie się gdzieś po pracy spotykał z jakąś przyjaciółką. Po prostu kulturowo ani w jedną, ani drugą stronę nie jest to dobrze widziane. Nie wiem, czy odpowiednie jest nazywanie tego zazdrością, ale inne słowo nie przychodzi mi teraz do głowy, a wiecie chyba, co mam na myśli. Oczywiście są tutaj wyjątki, ale jednak i mężczyźni, i kobiety w Egipcie przestrzegają takich norm społecznych, żeby po ślubie nie dawać partnerce czy partnerowi powodów do zazdrości i spotykać się sam na sam z osobą płci przeciwnej. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was ciekawy. Czekam na Wasze komentarze i opinie na temat Egipcjan. Pamiętajcie, że tutaj starałam się skupić na takich generalnych cechach, które można zauważyć wśród egipskich mężczyzn, ale oczywiście nie oznacza to, że wszyscy Egipcjanie są tacy sami i każdy będzie te cechy miał. Będę Wam wdzięczna za zasubskrybowanie sobie kanału i wsparcie w ten sposób mojej pracy tutaj. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie odcinka i do zobaczenia.